Załogi, który wydobywa się z kapsuły, ześlizguje się z kapsuły. No i już jest, dowódczyni Peggy Whitson, pełna uśmiechów. Shubhanshu Shukla, pilot. Drugi członek załogi opuszczający AX-4 opuszcza kapsułę.
There is Sławosz Uznański.
I Sławosz Uznański-Wiśniewski z Polski.
Sław is all smiles.
Sław z uśmiechniętą twarzą.
Participation in the AX-4 mission
Uczestnictwo Polski w programie IGNI
step in the country's
Dobrze się trzyma.
jest bardzo ważnym punktem zwiększającej się roli Polski w programie.
Astronaut Sławosz Uznański-Wiśniewski.
I wreszcie specjalista misji Tibor Kapu. Węgry osiągnęły znaczący punkt w realizacji misji badania kosmosu. Tibor Kapu jest pierwszym Węgrem, który odwiedził Międzynarodową Stację Kosmiczną pełen uśmiechów. Uczestniczył pod